Wzięła opinię redaktora Płuski o budżecie.
Jednak naprawdę trudny ma być budżet dopiero na rok 2004, gdy mamy wchodzić do Unii Europejskiej.
No ale przecież nie od 1 stycznia, to już wiemy przecież. Ale dlaczego od 1 maja, to tego nie wiemy, choć wiemy, że będzie to bardzo korzystny i wiemy to z ust najwyższych.
Będzie to dla Polski oznaczało tyle, że składkę nie wpłacimy pełną, bo zostanie odjętych te 5 miesięcy, a więc zapłacimy mniej. Natomiast wszystkie środki, które są planowane na rok 2004, otrzymamy w całości.
A tośmy z tych z Unii przechytrzyli.
To jest jak trochę, to jest trochę jak u mnie w domu, z żoną zawsze mówimy, że jakby nie zapłacić za elektryczność, a gaz trochę <laughs> wcześniej, to to zostanie, akurat będzie na szkołę. Nie, no, jest to rzeczywiście na poziomie amatorskim i bardzo domowym.
Taki zwykły człowiek, jak słucha czegoś takiego, to myśli, no albo ekspert się myli, a rząd jest tu niesłychanie opiekuńczy i w ogóle wie, co robi, albo ekspert się nie myli i wtedy to jest mordercza polityka jednak i to wymaga jakiegoś komentarza.
Panie profesorze, ustalmy, że myli się pan Verheugen, który mówi byle co, jakby przeciwko opinii pana premiera.
Günter Verheugen zapewnia, że jeśli wejdziemy do piętnastki później, to mniej płacimy do unijnego budżetu, ale nie dostaniemy pełnej kwoty dopłat bezpośrednich. Fundusze strukturalne mają być nienaruszone.
A które są strukturalne, a które bezpośrednie, to tego ani my, ani żaden mówca już, rozumiem, nie obejmie.
No i więcej nie wiemy, bo nie wiemy, czy to jest jakaś równowaga w tym, czy rzeczywiście stracimy, czy zyskamy. Tego się nie można dowiedzieć, ani od dziennikarzy, a być może już u źródła też.
Podsumowując, zdaniem pana Gwiazdowskiego ZUS się zawali, zdaniem pana premiera oszczędzimy na późniejszym wejściu do Unii, bo chyba składki już nie będziemy mieli.
Jak tym nie zapłacimy, to będziemy mieli trochę oszczędności.
Generalne natomiast jest pytanie, co robić na Boga, żeby do tragedii nie doszło. Najlepiej nic nie mówić. 3 tygodnie temu mówiono, że dotowane i stocznie, którym kredyty gwarantował rząd i w Gdańsku, i w Szczecinie, mają szansę na wybudowanie dla polskiej żeglugi morskiej 4 dużych masowców. To już w telewizji nie powiedzą, tylko w tygodniku, że 6 masowców dla polskiej żeglugi morskiej zbudują chińskie lub japońskie stocznie, ujawnia Prawo i Gospodarka, masowo przez państwa czytany periodyk. Stocznia Szczecińska Nowa i Stocznia Gdynia zaproponowały ceny wyższe o 4 miliony dolarów za statek, czyli aż o 20% w porównaniu z ofertą azjatyckich konkurentów więcej. No to my pytamy, tu tragedia, to dlaczego oni taki korzystny kontrakt puścili koło nosa dla naszej przecież żeglugi? No to jedziemy do ministerstwa, bo trudno, żeby ktoś inny jechał, skoro o tym nie zawiadomił. <laughs> Toż to jest.
Chiny czy Korea bardzo silnie w ubiegłych latach dotowały właśnie przemysł stoczniowy, żeby taki poziom wysokiej technologii osiągnąć. My na razie zajmujemy się głównie finansowaniem stoczni, podczas gdy armatorzy zachodni, którzy tutaj przychodzą z zamówieniami, swoje pieniądze trzymają w bankach zachodnich i czekają, aż polska stocznia wybuduje im statek, potem płacą za ten statek. I ktoś musi pokryć koszty tej budowy. No to są nasze banki, Skarb Państwa, który udziela gwarancji. To jest system absolutnie niezdrowy. Musi zostać stworzony system, który będzie polegał na tym, że armator tutaj przyjdzie, dostanie kredyt na finansowanie tego zamówienia. Te pieniądze będą w polskim banku i wówczas zupełnie inaczej będą finansowane stocznie, tak jak jest to na Dalekim Wschodzie.
Nie wiem, czy panowie, może pamiętacie pewnie, w czasach PRL-u zawsze się mówiło, ile państwo musi dopłacać do każdego pracownika.
No tak, a o ile nowoczesność podraża koszty produkcji.
Ile my musimy dopłacać do każdego klienta w tej chwili.
Do każdego statku.
Stąd słynny paradoks, że taniej byłoby łopatą.
Oczywiście te 20% różnicy można by w jakiś sposób zdyskontować, gdyby policzyć, że <clears throat> koszt pracy w Japonii jest 5% przy naszych 48 i jakby odjąć od 48 5%, to już mamy 43%, którymi prawdopodobnie moglibyśmy przebić kontrakt japońskich instytucji.
No dobrze, ale czy ja wobec tego nie mam racji, czy przesadzam może, kiedy ciągle się pytam, dlaczego nam tego się właśnie nie wyjaśnia? No, tu pan ekspert z ministerstwa zresztą mówi rzeczy niby rozsądne.
Bo, panie profesorze, jeżeli rząd gwarantował 120 milionów, a tam 200 czy 300 dla innej stoczni i to by się powiedziało publicznie, także ustami rządu, to by wynikało, że tych 120 milionów jakby pod koniec roku czy cyklu trzeba będzie wypłacić, bo z tego na pewno nic nie będzie.
No to może zróbcie to, by się chciało powiedzieć. Znikło.
Ale to może jest opinia rządu, to może opozycja.
To znaczy powinniśmy w jakiś sposób doprowadzać do tego, że polskie statki, co najmniej polskie statki, czy dla polskich armatorów powinny być budowane w Polsce, ale do tego są potrzebne pieniądze i rozsądna polityka gospodarcza, która przede wszystkim ma instrumenty prawne. Drugą płaszczyzną są wszelkiego rodzaju problemy związane z kosztem pracy w Polsce, z kosztem kredytu, z kosztem pracy. My mamy jeden z najwyższych kosztów pracy w Europie, a może w świecie. Chodzi mi tutaj o obciążenia dla pracodawcy, jak również obciążenia podatkowe dla pracownika, bo my nie możemy patrzeć tylko i wyłącznie na podatki. Musimy patrzeć na składki ZUS, doliczać składki ZUS, musimy doliczać wszelkiego rodzaju opłaty, składki, które pracodawcy muszą wciąż ponosić. I z przykrością stwierdzam, że tych składek jest coraz więcej i te obciążenia dla pracodawców są coraz wyższe.
Opozycja to takie rzeczy opowiada, że to aż wstyd. Opozycja nie widzi, że potrzebujących są masy.
Dlatego wiele firm bardzo chętnie zatrudnia bezrobotnych na czarno, bo już nie musi płacić za nich ubezpieczenia, ale zarobki są czasem całkiem przyzwoite, twierdzą bezrobotni. Większość urzędów pracy doskonale zdaje sobie sprawę, że co drugi bezrobotny bez prawa do zasiłku pracuje na czarno. Co miesiąc oszukuje urzędników i składa oświadczenie, że nie ma żadnych dochodów.
Przyzwolenia na bezprawie nie ma, natomiast mamy świadomość, że życie toczy się po swojemu.
Życie się toczy, a my za to płacimy, którzy jeszcze pracujemy.
Znaczy, wniosek tutaj bardzo mądra myśl się przewinęła, może szkoda, że redakcja tego nie pociągnęła, bo to by się przydało dodatkowo skomentować, kiedy pojawia się informacja, że tak naprawdę pracodawcom najbardziej się opłacają bezrobotni. Czyli no, powinniśmy mieć największe, jakie możliwe jest ministerstwo, czyli Ministerstwo Bezrobocia i prawdopodobnie wtedy bylibyśmy w stanie uzdrowić gospodarkę <laughs> krajową.
Ale gdyby nawet.